Witam Państwa w kolejnym wydaniu Studia Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Wczorajszy dzień, nie sposób nie wspomnieć o wydarzeniu, które chyba zdefiniowało środę, czyli dymisja. Dymisja w rządzie, dymisja pana ministra Piotra Naimskiego. Zaskoczyła pana ta decyzja?
No, ja w tym procesie nie uczestniczyłem, natomiast wiedziałem, że takie dyskusje wcześniej trwały w tej sprawie. No jest to pewnego rodzaju usystematyzowanie prac rządu. Pełnomocnik był poza strukturą Ministerstwa Klimatu i Środowiska i poza strukturą Ministerstwa Aktywów Państwowych. No to, to nie było zbyt komfortowe. Tutaj potrzebna była koordynacja, większa, większa koordynacja. Natomiast no, wszyscy spójnie, ja też osobiście, bo będąc w Ministerstwie Funduszy miałem nieopodal ministra Naimskiego obok siebie w gabinecie. Również teraz dwieście metrów ode mnie ma, miał swój gabinet i zawsze ta współpraca taka organizacyjna układała się bardzo dobrze i mogę w samych superlatywach się na ten temat wypowiedzieć. Ministrem się rzeczywiście bywa, to jest misja, każdy z nas jest spakowany, to znaczy przychodzi moment, w którym trzeba oddać miejsce komuś.
I zakończyć swoją misję, przy czym ta misja zakończyła się dosyć gwałtownie.
Dokładnie.
Pan minister Naimski na Facebooku napisał, były minister, powiedziano mi, że nie nadaje się do współpracy i wszystko blokuje.
No, pan minister Naimski był ministrem jednym z dłuższych, którzy byli w obecnym rządzie, także ciężko tu jakby przyjąć tezę, że jakby szybko został odwołany. Był jednym z dłużej funkcjonujących ministrów. Natomiast zawsze rodzi jakieś napięcia, zawsze są jakieś tarcia, to jest zupełnie oczywiste.
Ale o jakie blokowanie może chodzić?
Ja tutaj nie chcę tego rozstrzygać, bo te kuluary, kulisy, być może sami zainteresowani by w tej sprawie mogli coś więcej powiedzieć. Jest bardzo poważna i potrzebna tutaj koordynacja, rozwój sieci, ale też przekształcenia właścicielskie. Częściowo spółki niektóre energetyczne podlegały pod ministra Naimskiego. To było jakby wydzielone z całego sektoru podległego Ministerstwa Aktywów Państwowych. No, myślę, że tutaj w takich trudnych czasach, jakie jesteśmy, jest potrzebna koordynacja. Tutaj zarówno spółek Skarbu Państwa, jak i innych resortów. I myślę, że to w ramach tej konsolidacji obserwowaliśmy te zmiany.
Czyli taki minister mógłby funkcjonować do spraw energii najlepiej w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Tutaj pojawiają się przecieki odnośnie nazwiska pana Krzysztofa Tchórzewskiego, który mógłby powrócić do rządu właśnie pełniąc tą misję w Ministerstwie Aktywów Państwowych.
No, w Ministerstwie Aktywów Państwowych bądź w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Tutaj albo po stronie tej merytorycznej, albo po stronie nadzoru właścicielskiego, bo tak są mniej więcej podziały między tymi resortami. W którymś z tych resortów, to powinno być włączone rzeczywiście w ramach którejś z tych resortów. No myślę, że Tak to się będzie odbywało, te kompetencje tam przejdą. Natomiast kto ostatecznie będzie tę funkcję pełnił, no tutaj nie chcę tego przesądzać, chociaż jak słyszę minister Tchórzewski, to się uśmiecham i cieszę, bo znam jego kompetencje. Mało kto wie, ja się dowiedziałem niedawno, że minister Tchórzewski był autorem projektu Mój Prąd. To coś, co wszyscy znamy, mnóstwo, można powiedzieć ponad milion osób z tego skorzystało, a on jeszcze, będąc ministrem energii, zaprojektował ten, ten schemat, który działa do dzisiaj, jest troszeczkę modyfikowany, ale to był jego pomysł i funkcjonował dużo dłużej niż on był ministrem energii, także ma tu też swoje zasługi.
W takim razie, skoro jesteśmy przy energii, to jeszcze warto było wspomnieć o węglu, ale nie chodzi o dopłaty do węgla, a o zapowiedzi. Zapowiedzi wiceministra Olgi Semeniuk z dziesiątego czerwca, która podczas Sejmowej Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych mówiła o tym, że trzeba dokładnie rozpoznać rynek węgla. Chodzi o przedsiębiorstwa, które sprowadzały węgiel, kupowały węgiel w Rosji, zapłaciły za niego, zakontraktowały, ale nie mogły go wwieźć do Polski. Ministerstwo miało sprawdzić, jaka jest skala tego problemu. Czy rzeczywiście takie prace trwają, czy wiemy, jaki jest ich efekt?
No, nie jest to wielka skala. Ja, my, myśmy analizowali tę sytuację i jest kilka przedsiębiorstw, które tego typu sytuacje miały i ciężko tu uczynić wyjątek od reguły sankcyjnej, która, która obowiązuje. Myślę, że ci przedsiębiorcy w związku z tym, bo przedsiębiorcy, którzy importowali węgiel z, z, z kierunku rosyjskiego, oni dzisiaj spokojnie mogą funkcjonować poprzez import z różnych innych kierunków, bo widzimy ogromny popyt.
Ale jeżeli zapłacili za węgiel, którego nie mogą przywieźć do Polski, no to są stratni.
No to jest oczywiście problem. No, mamy do czynienia z zamykaniem fabryk, które są na terenie Federacji Rosyjskiej. No to są też dramaty. Ten majątek później jest wyprzedawany za bezcen, w związku z tym, że Polacy nie mogą ich dalej prowadzić. A zresztą wszyscy Europejczycy, cały świat. No ale no my jesteśmy w fazie wojny za granicą, my jesteśmy w fazie geopolitycznego konfliktu. Stany Zjednoczone nakładają podobne sankcje. Przedsiębiorstw wiele ma problemy z dostawą niektórych komponentów, które były produkowane w, w Rosji. No, taka jest rzeczywistość dzisiaj.
W takim razie te kilka firm, rozumiem, że nie ma żadnego planu, aby dostały jakieś refinansowanie, jakieś wsparcie. Nie jest to taka skala, żeby było to potrzebne, jak rozumiem.
Musiałoby się to odbyć na zasadzie zgody Komisji Europejskiej, notyfikacji pomocy publicznej w ramach Komisji Europejskiej, więc byłoby to niezwykle, niezwykle trudne. Takich firm w całej Europie jest bardzo dużo, które nie mogły dostarczyć. Ja ostatnio słyszałem o storczykach, gdzie były wyprodukowane i wpadły na listę sankcyjną, tą europejską, i nie mogły dostarczyć do Rosji storczyków, podczas gdy tulipany holenderskie mogły tam być przesyłane. Więc mnóstwo jest takich przykładów sytuacji i my tutaj nie wyprowadzimy każdego z nich jakby pod kątem takich reguł, nie wiem, sprawiedliwościowych, czy też braku strat. No, każdy z nas te straty ponosi, no tak to niestety wygląda.
Wrócił pan wczoraj z U S A. Intensywna wizyta, tak czytamy na Twitterze ministerstwa. Krótka, ale intensywna wizyta. Wiemy, że spotkał się pan chociażby z Jose Fernandesem, podsekretarzem stanu do spraw wzrostu gospodarczego. Co przyniosła ta wizyta w U S A, krótka, ale intensywna?
No ja miałem tam kilkanaście spotkań w dwa dni, w związku z tym wiele bardzo ciekawych, takich i komercyjnych, czyli w firmach prywatnych, dużych korporacjach, które chcemy zainteresować Polską i myślę, że już niedługo usłyszymy o efektach takich wymiernych tej wizyty.
Zapadły jakieś decyzje?
Myślę, że jesteśmy bardzo blisko, ale komunikacja będzie, jak przedstawiciele firm amerykańskich przyjadą do Polski, ale jestem przekonany, że to będzie już, już niedługo. Natomiast polityczne spotkania tak, z sekretarzem stanu do spraw energii również. Bardzo dobre rozmowy. Ta, ta komunikacja z Amerykanami dzisiaj w ramach sojuszu takiego geopolitycznego polsko, można powiedzieć trans, transatlantyckiego, ale w szczególności polsko-amerykańskiego są naprawdę świetne. No, dzisiaj zaangażowanie Ameryki w Europę jest największe po drugiej wojnie światowej. Oni doskonale orientują się w tym, co się w Polsce dzieje. Zacieśniamy współpracę, bo współpraca wojskowa jest na niespotykanym poziomie. Ilość firm amerykańskich, które funkcjonują w Polsce, jest na niespotykanym dotychczas w naszej historii naszych relacji poziomie.
Prawie dwadzieścia miliardów dolarów to jest wymiana handlowa pomiędzy Polską a U S A w zeszłym roku.
I cały czas mam wrażenie, że jesteśmy w przedsionku całkowicie nowej ery, bo w związku z tym, że dochodzi do takiej koordynacji działań na różnym poziomie, od pomocy humanitarnej po finansowej na rzecz Ukrainy, to przedsiębiorstwa, one to widzą i one podążają tym topem. Czyli jeżeli jest współpraca na poziomie politycznym, społecznym, to natychmiast przejawia to się w zacieśnianiu relacji gospodarczych. I widzę mnóstwo firm zainteresowanych. Byłem w globalnych firmach w Nowym Jorku, w Waszyngtonie i one pytają o możliwości rozwoju i inwestowania w Polsce. To jest niesamowite. Wydaje mi się, że jesteśmy przed falą takiego boomu i zobaczymy duże marki firm, które albo u nas są i chcą się rozwijać, albo przyjdą do Polski jako nowe, nowe inwestycje. No, to jest budujące. Bardzo byśmy tego chcieli, bo tam, gdzie jest amerykański kapitał, tam jest bezpieczeństwo, tam są gwarancje, gwarancje pewnego rodzaju relacji, które są ustabilizowane umowami handlowymi i tak dalej, więc ja życzę sobie tego, żeby jak najwięcej firm amerykańskich w Polsce się stacjonowało z punktu widzenia takiego geopolitycznego, państwowego. Im więcej firm, tym bezpieczniejsza Polska.
A w kontekście energii były rozmowy o gazie, o atomie.
Oczywiście były rozmowy o, o gazie, były rozmowy o atomie. Między innymi też nawiązywałem do spotkania wcześniejszego ministra Naimskiego u ministra Fernandeza. Natomiast też rozmawialiśmy o takiej relacji jak Trójmorze. To zaskakujące, że trzysta milionów dolarów zostało zainwestowane przez Amerykanów w, ten, w tę strukturę i jest pytanie, co mogą zrobić więcej, żeby się angażować w ten w, w, w tę, tę inicjatywę. I to jest budujące.
Czyli chcieliby więcej zainwestować?
Tak, oni szukają miejsca na wzmacnianie tego rodzaju sojuszu i to jest niesamowicie ciekawe, że inicjatywa w tej sprawie wychodzi z, ze strony Amerykanów i oni pytają, co możemy jeszcze w tej sprawie zrobić. Także dla mnie to jest bardzo budujące, że dostrzegają, że relacja trójmorska czy północ-południe w Europie Środkowo-Wschodniej i oczywiście z taką rolą dominującą Polski, no jest dostrzegana nawet w Stanach Zjednoczonych. Oni widzą potencjał budowania na tym swojej pozycji w tym regionie, przy uwzględnieniu jeszcze Ukrainy, bo pamiętajmy, że w Rydze podjęto decyzję przy udziale pana prezydenta Dudy o, można powiedzieć, doproszeniu Ukrainy do, do, do tej struktury Trójmorza, więc no, buduje nam się bardzo ciekawy, cieka-, ciekawa relacja. Mam wrażenie, że za dziesięć lat będziemy w dobie takiej ustrukturyzowanej już współpracy w ramach Trójmorza. To jest niezwykle ciekawe, bo jesteśmy świadkami historii.
W takim razie jeszcze muszę podpytać o ten atom, bo Piotr Naimski, były minister do spraw energii, prowadził rozmowy w Stanach choćby z panem Fernandezem odnośnie tego atomu. Czy pojawia się jakieś światełko w tunelu, jeżeli chodzi o potencjalne amerykańskie inwestycje?
W lipcu Amerykanie ofertują, składają ofertę w tej sprawie. Na stole jest francuska, jest koreańska. W najbliższym czasie decyzja w tej sprawie. Nie chciałbym przesądzać jeszcze, w którym kierunku pójdziemy. To jest kwestia już bardzo szczegółowego porównania technologii, ale też takiego partnerskiego podejścia. My nie chcemy zamówić wybudowania elektrowni atomowej w Polsce. My chcemy wspólnie ją budować na technologii, która jest w, w tych krajach, wspólnie ją serwisować, serwisować i budować know-how do budowania kolejnych. Pamiętajmy, że tu są jeszcze dwa wątki, bo są dwie, trzy duże elektrownie jądrowe plus małe S M R-y i również o tym rozmawiamy z naszymi partnerami, więc trzeba tę decyzję podjąć. Mamy lokalizację, teraz trzeba wskazać konkretnego inwestora. Bardzo szczegółowe techniczne rozmowy.
W takim razie wczorajsze dane G U S-u. G U S podał wczoraj, że przeciętne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw wzrosło w czerwcu o trzynaście procent. To dobra informacja. Z kolei no, oznacza to także, że nasze pensje nie nadążają za inflacją, bo one nie rosną tak szybko, czyli realnie są coraz niższe i to drugi miesiąc z rzędu, gdy ceny rosną szybciej niż wynagrodzenia. Czy to powód do niepokoju?
No, ja zawsze bym sobie życzył, żeby korelacja między tymi dwoma wskaźnikami była jak najbliższa. I bardzo długo utrzymywaliśmy, bo pamiętajmy, że inflacja utrzymuje się od początku roku na wysokim poziomie i ona od stycznia do kwietnia była zawsze poniżej wyniku wzrostu wynagrodzeń. Teraz mamy dwa miesiące tej górki inflacyjnej, więc ona lekko przewyższyła wynagrodzenia, ale myślę, że już we wrześniu ustabilizuje się na tyle, że będzie to na mniej więcej równym poziomie, więc to jest bliski poziom jakby równości, trzynaście, piętnaście. Są kraje, gdzie przy inflacji nawet jedenastoprocentowej wynagrodzenia są na poziomie pięciu procent. To jest problem. Natomiast my tutaj mamy te zbliżone wartości, ale zawsze bym sobie życzył, żeby wynagrodzenia były dynamiczniejsze niż inflacja.
A produkcja, też byśmy chcieli, żeby była dynamiczna, spadła. Wprawdzie trzy dziesiąte procent w porównaniu z poprzednim miesiącem, czyli czerwiec do maja. Najbliższe miesiące będą trudne dla przemysłu, przewidują analitycy Konfederacji Lewiatan. Widzą zmniejszony popyt, który przekłada się na niższe zamówienia.
Ja nie obawiałbym się popytu, bo obawiałbym się przerwanych łańcuchów dostaw i dostaw surowców. To jest problem dzisiaj z ograniczeniem produkcji, bo my dzisiaj mamy ogromne możliwości eksportowe i nawet chłonności polskiego rynku bym tutaj nie przeceniał, bo mamy możliwości wysyłania praktycznie wszystkiego na cały świat. I dzisiaj chłonność rynku jest ogromna, wszystko co jest wywożone jest jakby świetnie sprzedawane.
Bo jest też w dobrej cenie ze względu na słabą złotówkę.
Natomiast to też prawda, natomiast dzisiaj mamy problem taki, że wiele sektorów nie produkuje albo nie kończy finalnie produktu, bo nie ma jakiegoś komponentu. A to z Chin, które wychodzą jeszcze z pandemii, a to z zablokowania rynku rosyjskiego, białoruskiego, a tam część komponentów albo surowców, jak na przykład drewno, inne elementy, czy nawet hutniczo-stalowe były stamtąd sprowadzane. I tu mamy problem, plus pewne ryzyko skokowego wzrostu cen energii. I to są problemy, natomiast ja o, o popyt bym się tu absolutnie nie martwił.
Z kolei eksperci przewidują spadek P K B w drugiej, znaczy wolniejszy wzrost w drugiej połowie roku, choćby analitycy Santander Banku. Jakie jest podejście ministerstwa do tego?
No, niewątpliwie no, mamy takie diagnozy, że pierwszy, drugi, trzeci kwartał jest taki trend spadkowy i to się musi zadziać, ponieważ przy tych, tym poziomie stóp procentowych, przy tych turbulencjach okołowojennych, tak, czy można powiedzieć wynikających z wojny, to się musi jakby odbić lekko na obniżeniu wzrostu P K B. No nie ma tu nikt najmniejszej wątpliwości, żaden analityk wzrostu nie proponował, ale gdyby zamknąć się w jakichś trzech procentach, to, to pewnie będzie to bardzo dobry wynik i to będzie czołówka europejska.
Czyli możemy być spokojni o polskie P K B.
No, w tej fali wszystkich plag egipskich, jakie dotknęły nas w ostatnich dwóch latach, utrzymywanie P K B na poziomie trzech procent to jest poziom, który Niemcy w czasach najwyższej koniunktury nie mia-, nie miały. Tak? Francuzi marzą o tym od wielu lat. W związku z tym ja uważam, że no, Polska radzi sobie świetnie w tej sytuacji. Oczywiście no, mieliśmy pięć i pół i jakby chciałbym, żeby mieć tego rodzaju poziom P K B, ale no, w dobie tych wszystkich problemów, jakie są, utrzymanie trzech procent, no, to, to, to jest naprawdę wynik budujący.
Spore zawahanie jest, jeżeli chodzi na przykład o rynek deweloperski. Mieszkania się sprzedają o połowę gorzej, co nie dziwi, biorąc pod uwagę inflację i to, że zdolność kredytowa zwyczajnie spadła. Ministerstwo wychodziło swego czasu naprzeciw potrzebom Polaków w kontekście programu Mieszkanie bez wkładu własnego. Zapowiadał pan chyba przed miesiącem czy dwoma jakieś zmiany w tym programie. Czy trwają prace?
Tak, już na poziomie legislacyjnym te zapowiedziane zmiany zostaną przeprowadzone. To jest program, który będzie dobrze działał w momencie, w którym się ustabilizuje sytuacja ze stopami procentowymi. My go trochę uelastyczniamy. Ja bym się kompletnie nie bał o to, czy deweloperzy sprzedadzą swoje mieszkania. Oni je sprzedadzą. E, e, oczywiście sprzedaż jest mniejsza, ale też ilość budów e,
Rozpoczętych.
rozpoczętych maleje, a te mieszkania, które dzisiaj są w budowie, one są w dziewięćdziesięciu procentach sprzedane. Więc ja bym się nie obawiał, że tutaj nagle będą stały mieszkania niesprzedane, bo cały czas mamy lukę e, mieszkaniową. No, obawiam się jakby efektu za dwa trzy lata, jeżeli dzisiaj pięćdziesiąt procent tylko budów jest rozpoczynanych. I to jest ten, ta wątpliwość. Deweloperzy przeczekują, bo nie wiedzą, jak się rynek będzie kształtował z punktu widzenia możliwości e, e, zakupowych klienta. I tutaj jest pewna wątpliwość. Natomiast my robimy wszystko, żeby cały czas ten front budowy powstawał, bo mamy inny rynek, który się nagle pojawił, dużo szerszy, jak rynek najmu. Czyli chcielibyśmy, żeby chociaż te mieszkania były produkowane na rynek najmu. Później one na rynku wtórnym mogą być przedmiotem obrotu już na własność Polaków. Natomiast nie, nie chciałbym, żeby zatrzymać budowę oczywiście, bo no to jakby, jakby wydłuża nam ten czas dojścia do e, likwidacji luki mieszkaniowej, która na poziomie jeszcze osiemset tysięcy mieszkańców dzisiaj w Polsce jest. Więc brakuje nam tych mieszkań i chcemy, żeby one nadal się budowały. E, Oczywiście buduje się drogo, e, to wszyscy mają tego świadomość, ale e, pamiętajcie Państwo, że stopy procentowe to również koszt wybudowania e, bloku mieszkania, bo deweloperzy się najzwyczajniej w świecie kredytują. E, W związku z tym to się na, na to przekłada, więc mamy trudny moment w budownictwie. Po stronie klienta, po stronie budującego, wykonawców. Nikt nie ma tu najmniejszych wątpliwości, ale przedkładamy szereg inicjatyw. No myślę, że najbliższe miesiące to będzie wysyp inicjatyw, które mają ustabilizować ten rynek. No myślę, że rewolucyjne zmiany. No jak, dla mnie to są chyba najważniejsze założenia, które chcę wprowadzić w, podczas mojego funkcjonowania nadzoru budownictwa w, w Polsce. W najbliższych tygodniach się o tym zapewne dowiemy.
W takim razie co z modernizacją, termomodernizacją mieszkań, domów, które już stoją, a jakby ta zatrzymywanie ciepła u nich nie jest nie na takim poziomie, jakim byśmy chcieli. cztery miliardy złotych na poprawę warunków mieszkaniowych, czyli termomodernizację i wymianę piecy. Jakie jest zainteresowanie tym programem?
Jesteśmy na, w momencie boomu, jeśli chodzi o tego rodzaju inwestycje. Dzisiaj wszyscy mają świadomość tego, że ograniczenie zużywania energii jest kluczowe z punktu widzenia dostępności energii i cen, jakie są na rynku. Więc od indywidualnych po wielorodzinne budynki mamy boom inwestycyjny polegający na w zasadzie nienadążaniu rynku wykonawczego za zapotrzebowaniem na tego rodzaju usługę i wykonawstwo tego rodzaju remontów. No ja się z tego absolutnie cieszę, bo przyjdzie zima i tak jakby będzie weryfikacja tego, kto ma zabezpieczone węgiel, inne paliwo, kto ma zabezpieczone ten budynek pod kątem jakby emisyjności, jakby zużycia energii. Myśmy jako ministerstwo zrobili ogromny krok. Do tej pory proszę sobie wyobrazić, że nikt nie analizował, nie miał bardzo precyzyjnych danych, jakie paliwo jest wykorzystywane w ogóle w domach jednorodzinnych, czy nawet budynkach w ogóle. Myśmy stworzyli w Ministerstwie Rozwoju i Technologii system ewidencji emisyjności budynków. Dzisiaj będziemy podsumowywać ten program. To coś niesamowitego, że Polacy, ponad siedem milionów zadeklarowało, czym pali. Zebraliśmy to w jedną bazę. Do trzydziestego czerwca był ten czas i mamy dzisiaj świetne dane, które pokazują nam, na przykład już wykorzystujemy ten system, który dopiero powstał, do na przykład dopłaty do węgla. Stamtąd bierze się informację o tym, jaki kto ma kocioł, na jakie paliwo, więc świetna baza, która będzie rozwijała, będzie rozwijana o kolejne komponenty. No, cieszę się, że udało to się zrobić.
Ministerstwo proponowało przechodzenie na nowe technologie, na bardziej oszczędne, na piece gazowe, głównie na pelet i nie tylko. Jakie teraz jest podejście do piecy gazowych w tym momencie, kiedy widzimy, co się dzieje z cenami gazu i jego dostępnością?
Wszystkie źródła energii drożeją i to jakby jest niewątpliwy kierunek w Niemczech, w, w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, w Europie również, w Polsce również. W związku z tym gaz jest ekologicznym źródłem, a mamy go zapewnionego z innych źródeł niż, niż rosyjskie, w związku z tym to jest dobry kierunek. Oczywiście pytanie o ekonomię. Ekonomia jest taka, że to jest drogie, natomiast pytanie, czy inne źródła są tańsze, czy wiele tańsze? Nie do końca, chociaż takim dla mnie docelowym wyborem, jeżeli miałbym komukolwiek rekomendować, oczywiście jest pompa ciepła, bo to jest rozwiązanie, które po pierwsze jest niskoemisyjne, po drugie jest oparte o współpracę i zużycie energii elektrycznej, która w powiązaniu na przykład z fotowoltaiką świetnie funkcjonuje. Więc ja bym jakby sugerował tego rodzaju rozwiązanie, chociaż wiemy, że to jest droższe, droższe rozwiązanie. Wiemy, że to jest rozwiązanie, które jeszcze dzisiaj nie jest powszechne, nie kilkukrotnie, dwukrotnie droższe można powiedzieć, a przy nowych budynkach to już nawet, nawet nie tyle.
Kilkukrotnie droższe.
Natomiast jak doliczymy jeszcze koszty doprowadzenia, pod przyłączenia energii na przykład gazowej, no to już się te koszty bardzo sensownie tutaj bilansują, bo pamiętajmy, że nie potrzebna żadnej sieci przesyłowej do pompy ciepła, tylko odwierty albo nawet pompa powietrzna, która nie wymaga żadnych odwiertów. Więc to jest kierunek. Powstaje bardzo dużo firm, my stajemy się potentatem w produkcji w ogóle pomp ciepła. Daikin ogłaszaliśmy, rozmawialiśmy, no bardzo można powiedzieć, moje dziecko, rozmawialiśmy w Japonii, namawialiśmy Japończyków, powstaje pod Ksawerowem, ale też Viessmann w, na Dolnośląskim również pompy ciepła, więc my stajemy się zagłębie po pierwsze baterii do produkcji właśnie do magazynowania energii na potrzeby automotive, ale i szerzej, i produkcji pomp ciepła.
No to wiemy, udało się, będzie, będzie ogromna inwestycja.
To się musi przełożyć też na ceny, obniżenia i pewnej powszechności w, w dostępności tego towaru.
To jeszcze na koniec pieniądze. Te cztery miliardy na poprawę, na termomodernizację, wymianę piecy miały być finansowane z K P O. Wiemy, że będą prefinansowane, więc na koniec pytanie, co z pieniędzmi z K P O? Czy możemy być o nie spokojni według Pana?
Oczywiście, że tak. Komisja będzie swoim mrówczym tempem zmierzać do procesu wypłaty tych środków. Natomiast najważniejsze jest to, że K P O jest zatwierdzone, więc nie ma tu wyjścia, te środki muszą być wypłacone. Jak szybko to się wydarzy? No tutaj działanie komisji, no wiemy, jakie, jakie one są. Nie ma tam dużej dynamiki, każdy dokument, każdy fakt jest sprawdzany wielokrotnie. No, taka dzisiaj jest, taka dzisiaj konstrukcja Unii Europejskiej. Tam wszystko przeglądała piętnaście rąk, wszystko trwa miesiącami. No,
Ale słyszymy głosy komisarzy, którzy mówią, że te zmiany, które wprowadzone zostały w sądownictwie, są niewystarczające. Być może, być może z tymi środkami to nie jest tak do końca.
No tak samo jak mówiono, że K P O Polsce się w ogóle się nie należy, bo nie spełnia jakichś standardów i nie będzie, nie dojdzie do zatwierdzenia K P O. Ostatecznie udało się to zrobić. Myślę, że tak samo jest tutaj. Będzie to przeciągane, będzie to przedłużane, będą dyskusje, wypowiedzi bardzo krytyczne. Ostatecznie i tak te pieniądze weźmiemy i tak te pieniądze wydatkujemy tutaj w Polsce.
Na przełomie roku czy później.
Nie chcę tych dat już wskazywać, bo jakby im więcej mówimy o tych datach, tym komisja jest gotowa te daty przesuwać. Więc jak ja zadeklaruję, że będzie w grudniu, to ona będzie gotowa wypłacić w lutym. Więc nie deklarujmy, tylko ostatecznie doprowadźmy do ich wypłaty.
Powiedział Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Państwa zapraszam na kolejne wydanie Studia P A P jutro o godzinie dziesiątej.